Można to już oficjalnie powiedzieć. Zabytkowe schody zewnętrzne przy Pałacu Dolańskich w Grębowie, gdzie dziś mieści się internat Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego, odzyskały blask. Czteroetapowy remont wreszcie dobiegł końca. Te neogotyckie schody jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku były w opłakanym stanie. Krążyło nad nimi widmo wyburzenia. Pomimo tego starostwo powiatowe w Tarnobrzegu podjęło decyzję o tym, by te schody ratować.
Robiliśmy to etapami. Po pierwsze, to jest bardzo drogie. Po drugie, konserwator trzymał pieczę nad tym i musieliśmy wykonywać to wszystko według jego poleceń i według materiałów, które on wskazywał. No i udało nam się trafić na świetnego wykonawcę, pana Ryszarda Łukaskiego spod Kielc, który ma pracownię kamieniarską i on dostarczył materiał, zrobił tralki. Część tralek jest zachowanych, jest oryginalnych, część trepów też jest oryginalnych, ale większość jest już niestety dorabiana. No i w, tych, w ciągu tych trzech lat udało nam się te, te schody wyremontować.
Na oficjalny odbiór inwestycji i uroczyste przecięcie wstęgi przybyli też członkowie zarządu powiatu, wśród nich reprezentujący gminę Grębów Marek Ożga, dyrektor i pracownicy Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego oraz wiceminister infrastruktury Rafał Weber.
Żelazna wola, determinacja, dobry pomysł, konsekwencja i niepoddawanie się. I tymi wszystkimi cechami cechuje się zarówno pan starosta Jerzy, Jerzy, Jerzy Sudoł, jak i członkowie zarządu powiatu tarnobrzeskiego. Determinacja jest również w dyrekcji placówki i to ona była tym kołem zamachowym, kołem napędowym do tego, co widzimy za moimi plecami, czyli do takiej radykalnej poprawy jakości tego zabytkowego budynku. Można byłoby pójść na skróty, zburzyć, wyzbyć się tej perełki historycznej, no ale właśnie, no, my nie jesteśmy od tego, żeby chodzić na skróty.
Myślę, że to nie tylko jest dla nas jako ośrodka bardzo ważne, ale też okoliczna tutaj ludność korzysta z naszego obiektu. Między innymi tutaj odbywają się sesje nowożeńców, także ten powrót do świetności sprzed lat myślę, że jest bardzo ważny.
Odnowiony obiekt to nie tylko ten taras i te schody, ale także i klatka schodowa wewnątrz, za co serdecznie dziękuję za wsparcie. To także brama wjazdowa, to także fragment muru, który jest przy tej bramie. I cieszę się, że udało się to wszystko zrealizować.
Remont schodów kosztował sześćset tysięcy złotych. Te pieniądze pochodzą z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, od konserwatora wojewódzkiego, marszałka województwa podkarpackiego i budżetu powiatu tarnobrzeskiego.